Śniadanie mistrzów.
Zapytaliśmy, zapytaliśmy e, wiele osób na twój temat. Jedno, jedną z nich, słuchaj, jest Robert Biedroń.
O nie.
Wiesz, kim jest Robert Biedroń?
Nie mam pojęcia.
Robert Biedroń był naszym premierem przed Donaldem Tuskiem. To, to, to w ogóle, w, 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 w ogóle się nie przejmuj, ale ubiega się znowu o ten urząd.
Mhm. Biedronek jakiś, tak? Biedronka. On a pracuje w Biedronce, czy co?
Po, posłuchaj, co mówi na twój temat.
Kocham Jolę Rutowicz, to jest prawdziwa gejowska. Jest, dzisiaj już wielu gejów szaleje na samo hasło Jola Rutowicz. Jola Rutowicz zanegowała I Q, całą ideę mierzenia inteligencji. Jola Rutowicz zanegowała wszelkie konwenanse, wszelkie dyskusje intelektualistów. Jest po prostu e, prawdziwą pionierką w dziedzinie kreowania nowej wizji świata, świata tak, tak zwanej cywilizacji śmierci.
S,
Dziękuję bardzo, Boże, to było słodkie, słuchajcie.
s, słuchaj, o...
Po pierwsze, pani Biedrono, tak? Nie Jola, tylko Jolanta.
Biedroń, Biedroń. Biedroń, Biedroń.
Ja bym bardzo prosiła na drugi raz.
Okej. Czy, czy ty się spotkałeś z tym, że ktoś, że ktoś ci powiedział prosto w oczy, że jesteś idiotką na przykład?
Naprawdę nie.
No, no właśnie, no.
Naprawdę nie. Ale ja czekam na to, kurde, ludzie.
No, no.
A czy ja mogę prosić moją muzykę, przepraszam bardzo, jakiś
Skoro... No dobrze, zaraz,
Tak, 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 tak,
podkład, a nie jakiś, nie
zaraz będzie, poczekaj,
tak, tak, tak,
wiem.
poczekaj, zaraz będzie jeszcze najpierw mail.
tak, tak, przepraszam.
No.
Skoro dziewczyna tak bardzo chce, to powiedzcie jej w imieniu słuchaczy, że jest idiotką.
Ale powiedz, jeszcze raz przeczytaj. Bo patrzyłam na mojego konia.
Skoro dziewczyna tak bardzo tego chce, to, w po, w, to w, powiedzcie jej w imieniu słuchaczy, że jest idiotką. To mail od naszego słuchacza.
Fajnie, Boże, a Boże, naprawdę to jest bardzo miłe.
Śniadanie mistrzów.